Księga Joba, rozdział 28, część druga.
Nie można jej dostać za szczere złoto, ani nie można nabyć jej na wagę srebra. Nie można za nią zapłacić złotem Ofiru, ani drogocennym onyksem lub szafirem.
Job kontynuuje swoje rozważania o mądrości, o jej cenie. Stwierdza, że nie można mądrości nabyć żadnymi kosztownościami, ani złotem, ani srebrem, ani drogimi kamieniami. Dopiero co mówił o tym, jak się je wydobywa, jak cenne są dla ludzi, jak bardzo się dla nich ludzie wysilają, ale mądrości za nie nie nabędą.
Nie dorówna jej ani złoto, ani szkło. Nie można jej zamienić na kosztowności szczerozłote. Perły i kryształy nie wchodzą przy niej w rachubę, bo większą wartość ma zdobycie mądrości niż perły. Nie dorówna jej topaz etiopski, nawet na wagę szczerego złota nie idzie. Skąd więc bierze się mądrość i gdzie jest miejsce rozumu?
Wcześniej Job mówił o cenie mądrości, teraz mówi o jej wartości. To są dwie różne rzeczy. Cena jest miarą wartości, ale niekoniecznie jej odpowiada. Job uważał, że wartość mądrości przewyższa wartość wszystkich kosztowności, jakie człowiek może wydobyć z ziemi. Więcej jest ludzi, którzy chcą zdobyć złoto, niż takich, którzy chcą zdobyć mądrość, ale mądrość ma wartość większą.
Zakryta jest przed oczyma wszystkich żyjących i zatajona przed ptactwem niebieskim. Otchłań i śmierć mówią, słyszałyśmy wieść o niej na własne uszy.
Zdobycie mądrości nie jest łatwe. Żaden człowiek sam z siebie nie wie, w jaki sposób ją zdobyć, czym ona jest, choć ludzie wiedzą, że coś takiego istnieje. Zwierzęta również. Job mówi, że otchłań i śmierć mówią o mądrości, czyli uważa, że zwłaszcza ci ludzie, którzy już odeszli z tego świata, doceniają jej znaczenie, choć też mogą nie wiedzieć, jak ją zdobyć.
Bóg wie o drodze do niej, tylko On zna jej siedzibę, bo tylko On patrzy na krańce ziemi i widzi wszystko, co jest pod niebem.
Job uważa, że tylko Bóg może dać mądrość, bo tylko On ją posiada. Dla Joba ta mądrość to jest chyba umiejętność życia na tym świecie, który stworzył Bóg. I tylko Bóg może jej udzielić, bo to Bóg stworzył i zna cały ten świat. I zna go, bo widzi go całego.
Gdy nadawał wiatrowi wagę i mierzył pojemność wód, gdy deszczowi wyznaczał prawo i szlak dla błyskawicy, wtedy ją widział i zgłębił, ustalił i wypróbował.
Ta mądrość powstała, kiedy Bóg tworzył świat, kierował się nią wtedy. Job podaje różne przykłady mądrości Boga. Job uważał, że Bóg mądrze ustalił ilość wody na świecie i siłę wiatru.
Uważał tak, chociaż wiatr zabił jego dzieci. Uważał też, że mądrze Bóg ustalił prawa rządzące powstawaniem deszczu i powstawaniem błyskawic. Chociaż ten ogień z nieba, który zniszczył jego trzody, to być może też była błyskawica.
I rzekł do człowieka: oto bojaźń pańska, ona jest mądrością, a unikanie złego rozumem.
Job w swoich rozważaniach i poszukiwaniach mądrości doszedł do tego, że jest ona związana z Bogiem i ze stosunkiem człowieka do Boga. Jeśli człowiek odnosi się do Boga z bojaźnią i unika złego, to przez to samo postępuje mądrze. Te nieszczęścia, których doznał, nie zmieniły jego przekonania.
Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż, obdarza mnie. Mój Bóg jest źródłem mego życia, swą łaską obdarza mnie wciąż. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się. I według bogactwa chwały swej obdarza moje życie codziennie. Daje mi aniołów, co strzegą wciąż mnie. Mój Jezus o mnie troszczy się, tak troszczy się, mój Jezus o mnie troszczy się.